Cześć dziewczyny, z tej strony Beata Tomczyk. Słuchajcie mojego kanału na YouTubie poświęconemu zdrowemu odżywianiu, odżywianiu intuicyjnemu, gdzie pokazuję, w jaki sposób wyjść z zaburzonej relacji z jedzeniem i ciałem, i również z aktywnością fizyczną, bo to bardzo często idzie w parze. I kochane, dzisiaj chciałabym taki filmik Wam przekazać, który ma Wami potrząsnąć. Ja generalnie mm, patrzę z, z, z taką trochę trwogą na to wszystko, co się dzieje dookoła, na to, w jaki sposób jesteśmy jakby edukowani w temacie jedzenia, w temacie odżywienia, w temacie diet, w temacie naszego zdrowia i, i myślę, że ten filmik do kogo ma trafić, ten, do, do, do tych ludzi trafi i taki też jest mój tutaj zamiar w tym wszystkim. Słuchajcie, kochane, koleżanka koleżanki opowiada mi o tym, jak zamierza właśnie ta dziewczyna przejść na dietę Cambridge, gdzie będzie miała minus tysiąc kalorii, gdzie oczywiście, jeżeli to jest dieta wegańska, wyklucza różnego rodzaju nabiał ze swojej diety, tłuszcz ze swojej diety, węglowodany ze swojej diety, no i generalnie zamierza się odżywiać kapustą, brokułem i ewentualnie zje dwa orzechy, żeby coś tam tego tłuszczu było, no bo wiadomo, że gospodarka hormonalna kobiet potrzebuje tłuszczu. I słuchajcie, i ona chudnie i ona się cieszy, bo schudła siedem kilogramów. No, no tak, no schudła siedem kilogramów i to jest oczywiste, że schudła, ale czy ta kobieta zdaje sobie sprawę z tego, została uświadomiona, kiedy kupowała tą dietę na przykład za tam, nie wiem, pięćset złotych, że ta dieta zniszczy jej zdrowie, zniszczy jej gospodarkę hormonalną, zniszczy jej metabolizm i zaraz za tej, po tej diecie, po której schudnie tam pewnie dziesięć kilogramów, będzie miała efekt jojo i po tym efekcie jojo prawdopodobnie wpadnie w nieustanne, nieustanne odchudzanie się, dietowanie, napady na jedzenie, a tutaj już jest prosta droga do tak naprawdę zaburzeń odżywienia i <laughs> no tak, mam klienta. <laughs> Kochani, ym, w dzisiejszych czasach potrzebujemy być bardzo, ale to bardzo świadomymi konsumentami, konsumentami, tak? Musimy w dzisiejszych czasach wiedzieć, jak się odżywiać, jak się odżywiać świadomie. Musimy być doedukowani. Moim, moim zadaniem jest doedukowywanie ludzi, edukowanie ludzi. Myślę, że w ogóle tutaj na tym, na tym kanale na YouTubie będę więcej mówiła takich treści edukacyjnych też, ponieważ często zauważam takie coś, że przychodzi do mnie klientka na sesję z coachingu, gdzie chce wyjść z zaburzeń odżywienia, ale ona bardzo, bardzo mocno pragnie tak naprawdę nadal zostać w tym statusie quo, w tym, w tym miejscu, w którym jest, gdzie tak naprawdę nie do końca je dosyta, nie sięga po odżywcze posiłki, boi się tłuszczu, bo boi się, że przytyje. I to wynika moim zdaniem z trochę takiego pogubienia w dzisiejszej kulturze diet, w dzisiejszej w ogóle kulturze, gdzie każdy może powiedzieć wszystko i z takiego zaufania lekarzom, w pośpie- żyjemy w pośpiechu, więc nie do końca mamy czas na tą edukację taką świadomą, bo to wymaga od nas czasu, skupienia, zaangażowania, regularności, świadomości I dodatkowo właśnie poprzez ten pośpiech w dzisiejszych czasach my po prostu gdzieś na dalszy plan y, sprowadzamy nasze zdrowie, bo przecież w końcu, jeżeli wchodzimy i w miarę funkcjonujemy, no to nie jest tak źle, a przecież teraz każdy ma problemy z jelitami, chodzi do lekarzy i wraca od tych lekarzy z reklamówką leków. Tylko że zapytajmy się tego lekarza, nie wiem, kobieta w ciąży, czy na przykład, to też przypadek mojej koleżanki, czy w ogóle powinna suplementować kwasy omega trzy. No de facto ta kobieta akurat jest w, działa razem ze mną w firmie Eqology, gdzie właśnie tutaj promujemy bardzo wysokiej jakości kwasy omega trzy. O tym tutaj też na YouTubie nie mówiłam, ale, ale myślę, że to jest moment, w którym powinnam to zacząć mówić. No i ta kobieta właśnie pyta lekarza, czy powinna suplementować jakieś kwasy omega trzy? No nie, nie, w ogóle dieta nie jest potrzebna, dieta nie jest istotna tak bardzo w ciąży. Wcale tutaj witamina D na, na poziomie pięć tysięcy jednostek, a najlepiej sobie w ogóle badania zrobić, nie jest potrzebna. Wcale nie jest potrzebny, nie są potrzebne kwasy omega trzy, nie jest potrzebny jod, nie jest potrzebny selen, wszystko jest w porządku. Słuchajcie kobiety, kochane moje, musimy być doedukowane, ponieważ nam naprawdę mogą wcisnąć złe rzeczy. Ja jestem sama przypadkiem osoby, która poszła do lekarza, ponieważ jej dziecko miało trochę problemy z oddychaniem w nocy, trochę zaczęła moja córka chrapać, gdzieś tam jakieś były kaszle. Ja do końca nie wiedziałam, o co chodzi, bo standardowe odrobaczenie nie podziałało, jakby myślałam, że to może o to chodzi, ale nie podziałało. A tu się nagle okazało, że jednak trzeba było mocniej odrobaczyć, wykonać biorezonans, dać porządnej jakości kwasy omega trzy, zwiększyć dawkę witaminy D, dać witaminę C, bo wiadomo, dzieci chodzą do szkoły, różne rzeczy łapią, że tak powiem, a lekarz już oczywiście dał mi tutaj receptę na astmę, w sensie wypisał mi kwitek na astmę, dał receptę na sterydy do nosa, na wziewy i przepisał masę różnych zabiegów właśnie pod kątem astmy. A wystarczyło po prostu porządniej odrobaczyć to dziecko i, tak jak mówię, dać dobrej jakości suplementy, produkty sprawdzone, a nie oczywiście byle jakie. Dziewczyny, takich przypadków mam na pęczki, tak? Jest kobieta, która jest w ciąży, krwawią jej dziąsła i lekarz mówi, no trudno, w takim razie chyba pani nie może myć zębów, bo za każdym razem, kiedy pani myje zęby, to te dziąsła bardzo krwawią, ale nikt nie powie o tym, że trzeba po prostu dać witaminę C. Dopiero zielarka powiedziała tej kobiecie, że zastosuj witaminę C, maść też doustnie w formie powiedzmy askorbinianu sodu i już te dziąsła tak naprawdę po pięciu dniach przestały jej krwawić. Lub inna kobieta, która miała problemy z tym, że masa dziecka w płodu nie przyrastała, ale żaden lekarz nie powiedział, że wystarczy zasuplementować argininę. Też jakaś tam inna kobieta holis-, o holistycznym podejściu o tym jej powiedziała. I trzeba też odstawić kawę, ponieważ kawa też wpływa na brak tego przyrostu masy ciała. U niektórych oczywiście dzieci, płodu. Więc zobaczcie, my naprawdę potrzebujemy być doedukowani. Tutaj trochę wychodzę poza temat, bo akurat takie przykłady teraz mi przyszły do głowy, ale to też kwestia diety, tak? Jak, jak dużo jest diet, które mówią tysiąc minus tysiąc kalorii, proszę bardzo, i do wiosny będziesz super laska. Nie dajcie się temu zwieść. Tak samo się nie dajcie zwieść dietą tysiąc minus czterysta kalorii. To nie działa. Dieta minus czterysta kalorii spowoduje u Ciebie efekt jojo, bo ciało Dopomnie, dopomni się swojego, powie w końcu, no nie, sorka, tak to nie będziemy sobie grać, bo ja tutaj potrzebuję dostarczyć sobie kalorii, pożywienia, energii, odżywczości. Yy, więc no nie, tak samo jest ten wyścig szczurów, gdzie my po prostu nie potrafimy odpoczywać. Nie dość, że mamy nie, niezaprogramowany sposób na jakby prawo do odpoczywania przez naszych rodziców, to teraz dodatkowo w tym wyścigu szczurów, w tym pędzie życia, to my już kompletnie zapominamy o tym, że my potrzebujemy być w rytmie domow-, do-, dobowym. Żadne z nas jakieś tam późne sowy i tak dalej. My jesteśmy skowronki, mamy wstawać o wschodzie słońca, że tak powiem. Nie mówi się nam o tym. Dostajemy kartkę od dietetyka, masz jeść to i to i ty co jesz na śniadanie? No zaraz zerknę do kartki. Może dzisiaj mówię trochę bardziej mocno, ale ten przekaz ma być dzisiaj mocny, bo jeżeli przychodzisz do mnie, to ode mnie wychodzisz z pełnoletnością żywieniową, a nie jakieś tam pitu-pitu, ty masz jeść piętnaście gram szynki na śniadanie, ale nawet nie wiesz, dlaczego masz jeść tą szynkę na śniadanie. Nie wiesz, dlaczego masz jeść to białko na śniadanie, nie wiesz, dlaczego między jednym posiłkiem a drugim posiłkiem ma być pusto, masz nie jeść, masz nie podjadać. Nie wiesz o systemie molekularnym w jelitach, który właśnie powoduje, że tobie się wszystko tam pięknie czyści i, i samoczynnie twoja waga wraca do punktu wyjścia. Ale nie, ponieważ o tym się nie mówi, o tym się nie edukuje. Dzieci dostają o ósmej rano y, muffinki, słodycze na śniadanie, ponieważ jest kiermasz słodyczy, bo, bo Rada Rodziców chce zarobić pieniądze dla tych właśnie dzieci, kosztem tych właśnie dzieci. I nie ma świadomości, nie ma świadomości, niestety zbijam się, jakby obijam się o beton. I kochani, mówię to Wam, ponieważ bardzo Was tutaj apeluję do Was, zachęcam Was, jeżeli masz problem z jedzeniem, to zrób coś z tym, bo skutki są nieopłaka-, nie, nie, po prostu skutki są katastroficzne, tak? Katastroficzne. Jeżeli masz dzieci, edukuj siebie, bo masz dzieci i odpowiadasz za te dzieci. Ja jako dietetyk, psychodietetyk, doradca żywieniowy jestem za Was odpowiedzialna i moim obowiązkiem jest edukowanie Was, żebyście wiedzieli, że jeżeli masz jakieś problemy trychologiczne, nie wiem, jakieś tam łuszczyce, problemy ze skórą, świądem, łupieżem, to w pierwszej kolejności dobrej jakości kwasy omega trzy, natłuszczenie ciała od środka. Jak masz suchą skórę, pięty ci pękają, kwasy omega trzy. Jak masz depresję, przede wszystkim kwasy omega trzy, witamina D, witamina C, witamina z grupy B, kompleks, szczególnie witamina B trzy. Czy mamy tą wiedzę? Jak masz tarczycy, z tarczycą problem, to do, uzupełnij sobie organizm jodem, selenem, cynkiem, magnezem. To są podstawowe, to jest podstawowa wiedza. Jeżeli na śniadanie, to nie słodkie drożdżówki, nie pączki do plecaka dziecka, tylko białkowo-tłuszczowe śniadania, ewentualnie węglowodany, ale dobrze skomponowane. My o tym nie wiemy. Dziecko przychodzi potem mi do szkoły i mówi, ale koleżanka jadła pączka i drożdżówkę na śniadanie, ja też tak chcę. No i dziecko ma rację, bo ono nie chce być gorsze, nie chce być izolowane, bo oni sobie jedzą w automatach, gdzie mm, <laughs> dopuszczalne są normy cukru w tych danych, nie wiem, batonach, drażetkach. Ono też to chce jeść. I jak mam takiemu dziecku wyjaśnić, że to nie jest dla niego zdrowe? Więc potrzebujemy szerokiej edukacji. Kochani, jeżeli macie problem z jedzeniem, Przyjdźcie do mnie na sesję, ja Was ustawię po czterech sesjach i będziecie jak nowi, ale my się boimy zainwestować, no bo to jeszcze nie jest tak źle, jest tyle wydatków. Kochani, to chodzi o Wasze zdrowie. Nie oczekujcie, że lekarz Wam powie, że macie zjeść sobie właśnie kwasy omega trzy, czy macie sobie zjeść witaminę D, czy macie sobie zjeść, nie wiem, witaminę C w postaci, nie wiem, dziesięciu gramów askorbinianu sodu. Wam tego lekarz nie powie. Lekarz Wam da antybiotyk, da Wam jakieś, jakieś tam kwasy i dwa tysiące jednostek witaminy D. Potrzebujemy być doedukowani, potrzebujemy mieć świadomość żywieniową, potrzebujemy codziennie najlepiej poświęcać nawet te piętnaście minut czasu na doedukowanie się z mądrych książek, holistycznych książek, ale równocześnie potrzebujemy mieć czas na aktywność fizyczną, regularną aktywność fizyczną. Jak ty mówisz mi, że ty nie masz czasu na aktywność fizyczną, to znaczy, że masz źle ustawione w życiu priorytety. To znaczy, że ty nie, nie masz do końca świadomości, czym jest ta regularna aktywność. Dlaczego? Z prostego powodu. Ponieważ kultura diet mówi ci, że aktywność fizyczna to jest związana z sylwetką, kształtowaniem formy życia, odchudzaniem, ale nie ma świadomości tego, że twój mózg będzie dotleniony, że twój układ krwionośny będzie lepiej pracował, że nie będziesz miała problemów z insulinoopornością, że będziesz miała obniżony cholesterol przez to. Tego, te, o tym się nie mówi, że to jest właśnie, to są profity płynące z dobrej aktywności fizycznej. Więc i po tym filmiku mam nadzieję, że będziesz, że zrobisz coś dla swojego zdrowia, że zrobisz coś dla swojego zdrowia, że zaczniesz się edukować, dlaczego nie mleko U H T, tylko mleko albo od krowie, mleko krowie od krowy pasącej się na łące, pełnotłuszcz, pełnotłusto, tłuste, <laughs> że nie byle jaki tam olej rafinowany, tylko smalec do smażenia, tak? Dlaczego? Po, musisz to wiedzieć. Tak, że, że nie jakaś tam drożdżówka na śniadanie, płatki owsiane na śniadanie, tylko konkretne, porządne śniadanie, że jajka potrzebujesz mieć w swojej diecie, że ryba nie dostarczy Ci odpowiedniej ilości kwasów omega trzy. Kochani, z takim dzisiaj do Was tematem przychodzę, krótkim, ale myślę, że dobitnym, ponieważ naprawdę nie ma co liczyć na to, że pójdziesz do lekarza i lekarz Ci powie, że potrzebujesz to i to i to, zmienić w swojej diecie, pójść wcześniej spać i będziesz zdrowsza. No niestety, przykro mi bardzo, ja miałam teraz taką sytuację, że miałam problemy z uszami, w sensie no wyszły mi takie problemy z uszami i ja usłyszałam diagnozę, że no pani taka uroda, po ciąży się pani pozmieniało i teraz tak pani musi żyć z jakimiś tam szumami usznymi, tak? Kochani, no nie, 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 na takie, na takie diagnozy to ja się nie godzę. Wiecie, ja już miałam anoreksję, miałam bulimię, miałam napady na jedzenie, miałam nadwagę, miałam niedowagę, ja już miałam problemy z jelitami, jestem po dwóch ciążach, porodem naturalnym i naprawdę myślę, że to jest taki moment, że potrzebuję Wam to głośniej, dobitniej powiedzieć. Potrzebujesz zadbać o swoje zdrowie, bo nikt się tym zdrowiem nie zajmie, jeżeli Ty się nim nie zajmiesz. I ode mnie wyjdziesz z pełnoletnością, pełnoletnością, pełnoletnością żywieniową. <laughs> Tylko czy dasz sobie na to pozwolenie? Czy dasz sobie pozwolenie, że możesz zainwestować w siebie? Czy cały czas będzie coś innego ważne, coś, ktoś inny będzie ważny, inne wydatki będą ważne, tylko nie ty.
To już decyzja należy do Ciebie, bo ja mogę Ci to powiedzieć, ale Ty musisz ten krok zrobić pierwszy w, swoi- w kierunku swojego zdrowia tak naprawdę. Więc co dzisiaj po tym filmiku zrobisz? Jaki krok podejmiesz, żeby poczuć się lepiej? To nie jest tak, że masz być teraz bez energii do życia, bez, masz ciągle się odchudzać, że ta dieta ma być taka teraz y, kiepska, że masz mieć ciągle nadwagę, insulinooporność, tarczycę, problemy z krążeniem, wysoki cholesterol i masz brać statyny. No to tak nie działa, dziewczyny. Nie. Ty nie masz być ciągle na diecie. Ja jestem osobą, która teraz ma swoją optymalną masę ciała, nie ważę się, po prostu jem dużo, ale mam tą świadomość żywieniową wypracowaną, której nie miałam. Też tego nie miałam. Byłam taka sama. Dawniej po prostu błądziłam, nie wiedziałam, miałam trądzik, jadłam nabiał, nie wiedziałam, że ten nabiał mi szalenie szkodzi. Nie miałam wiedzy. Ale teraz moim zadaniem jest tą wiedzę przekazywać Wam. Kochane, zostawcie tutaj wiadomość, co o tym sądzicie, jakie, jakie, jakie są Wasze w ogóle refleksje, przemyślenia, w ogóle doświadczenia z lekarzami, w ogóle Wasze osobiste doświadczenia. Zasubskrybujcie mój kanał, a poniżej zostawię Wam informacje do moich otwartych przestrzeni w tym momencie. Od kwietnia ruszają sesje coachingowe jeden na jeden w wyższej cenie, więc jeżeli czujecie, że Was coś woła, to teraz jest najlepszy moment. I zostawiam Wam linka do kwasów omega trzy, o których mówiłam, z firmy Eqology i do bezpłatnego e-booka, w którym też przedstawiam informacje o tych kwasach omega trzy. Tworzę też zespół omega trzy, grupę omega trzy, która by działała pode mną, że tak powiem, która by się mogła rozwijać, uświadamiać żywieniowo. Też tutaj zostawiam linka do kontaktu, jeżeli jesteś zainteresowana dołączeniem do mojego zespołu, to Cię serdecznie do niego zapraszam. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa.